Szczęść Boże. Zanim wyjaśnię swój strój, taki kapłańsko-wojskowy, pozwólcie, że podzielę się świadectwem swojego powołania. Pierwsza myśl o kapłaństwie pojawiła się w piątej klasie szkoły podstawowej, gdy niedaleko mojego domu powstawał nowy kościół, kościół Matki Bożej Fatimskiej w Ciechanowie, i razem z kolegą z podstawówki zapisaliśmy się jako ministranci, tak służyliśmy całą podstawówkę i liceum. Gdy czas matury zbliżał się bardzo szybkimi krokami, każdy z nas zastanawiał się, jaką drogą pójść. Ja za namową swoich kuzynów postanowiłem iść do Wyższej Szkoły Oficerskiej do Wrocławia. Zacząłem biegać, trenować, tak żeby te egzaminy, szczególnie fizyczne, sprawnościowe, poszły mi jak najlepiej. Ale już tuż przed maturą jednak ta myśl o byciu żołnierzem przeszła na kolejny plan w moim życiu i postanowiłem po modlitwie, po rekolekcjach powołaniowych, w których uczestniczyłem, po różnych rozmowach, postanowiłem złożyć dokumenty do, wyż-, do, do Wyższego Seminarium Duchownego w Płocku. I tak oto w dwa tysiące czwartym roku zostałem przyjęty i kontynuowałem studia przez sześć lat. Później pracowałem w parafii w Dobrzyniu nad Drwęcą, później jako wikariusz w katedrze. I z Bożej łaski był organizowany we Wrocławiu kurs oficerski dla kapelanów z całej Polski. Złożyłem dokumenty razem z moimi dwoma kolegami kursowymi i ksiądz biskup Piotr zgodził się, żebyśmy taki kurs oficerski przeszli. Było to dla mnie taką okazją do większej wdzięczności Panu Bogu. Dlaczego? Ponieważ ja o tym swoim marzeniu, żeby być wojskowym, absolutnie już dawno zapomniałem. I Pan Bóg ze swoją dobrocią przypomniał mi, że przecież kiedyś prosiłeś, jak byłeś w liceum, że chcesz być żołnierzem, więc masz teraz okazję. Realizowałem się oczywiście jako, jako ksiądz, ale później też jako żołnierz. Od dwóch i pół roku pracuję jako kapelan w sześćdziesiątym piątym Batalionie Lekkiej Piechoty w Pomiechówku. Jestem też wikariuszem w parafii Zegrze, siedzibą Woli Kępińskiej, i na miarę moich możliwości dojeżdżam do żołnierzy i moja rola przede wszystkim jest taka, żeby ich spowiadać, odprawiać dla nich mszę świętą, przygotowywać przysięgę, spotykać się z dowódcą brygady, z dowódcą batalionu, często też i, i z generałem, który jest odpowiedzialny za formację wotowską.
Myślę, że naprawdę jestem taki w ogóle bardzo wdzięczny Panu Bogu, że mogę być właśnie i księdzem, i jeszcze działać tak ewangelizacyjnie w wojsku. Ostatnio też uczę swoich żołnierzy i rozdaję kartki z medytacją, co bardzo oczywiście chętnie, chętnie biorą. Takie różne spotkania, czy na płaszczyźnie liturgicznej, czy na takiej zwykłych, na takich zwykłych rozmowach, myślę, że dla nich są, oni, są one bardzo, bardzo cenne. Nawet takie zamienienie kilku słów, kilku słów i spotkanie księdza twarzą w twarz, szczególnie właśnie w tym środowisku wojskowym, jest i dla mnie cenne, ponieważ oni budują moją wiarę, ale też to, co ja im powiem przez różne spotkania, naprawdę też chcę budować ich wiarę i mówić o, o Panu Bogu. Warto Panu Bogu zanosić swoje marzenia, swoje prośby. Pan Bóg zrealizował moje dwa odnośnie do kapłaństwa, odnośnie do pracy w wojsku. Mam nadzieję, że Ty również masz swoje marzenia i będziesz je z Bożą łaską realizował. Warto być księdzem i warto dawać innym Pana Boga. Szczęść Boże, pozdrawiam.